Łoch.
Popatrzcie, co tu się robi.
Ale takie poświęcenie, witajcie w nowym vlogu. Normalnie płaczę, płaczę, płaczę nad cebulą.
Ale jaka ładna już jest.
Powiem wam, znowu wam to muszę powiedzieć. Może nie dowierzacie, już odparowali?
Już jest dobrze.
Że po raz pierwszy w życiu swym robię zupę cebulową.
Nie krem.
Nie krem, to będzie zupa cebulowa, bo można zrobić krem, ale stwierdziliśmy, że będzie bardzo dobra po prostu zupa, po prostu zupa. Zupa, czyli woda. A mamy tutaj wywar, znaczy wywar, to jest bulion. Bo wiecie, bulion, wywar i jeszcze jest ta trzecia rzecz, która się nazywa rosół.
Co? Rosół.
To właściwie to jest chyba rosół, dobra.
No ja tak uważam, ale nie wiem.
I do tego wrzucimy piękną, zeszkloną cebulkę. Do cebulki jeszcze dodamy kilka innych, wiecie, składników, przypraw. Wszystko nagrywamy też na TikToka. Także w ogóle napiszcie mi w komentarzach, czy lubicie coś takiego jak zupa cebulowa, czy jedliście, czy u was to jest bardzo częsta zupa w domu. Marek też płacze. Zobaczcie, jak go szczypie. <laughs>
Nie ma źle, damy radę.
Ale powiem wam, cebula jest ostra, daje czadu. Ja już musiałam wycierać się troszeczkę, ale cały czas nie pieczę. Ale to wiecie, to jest ten znak, nie? Że ma coś w sobie ta cebulka.
Że jest dobra.
W ogóle super to jest pomysł też, wiecie, na teraz takie chłodniejsze dni. Witamina C po czystej postaci.
Ale nie wiem, czy przypieczona.
Troszeczkę zeszklona, ale myślę, że no te właściwości są nadal, nie? No nie ma to jak surową cebulę wszamać, no ale to chyba tylko z pomidorem, nie? W naszym wydaniu.
Znaczy ja wam powiem tak, ja cebulę uwielbiam i mogę ją jeść pod każdą postacią. Zarówno jako konfitura, na surowo. I słuchajcie, mój dziadek zawsze robi takie kromki kromki chleba posmarowane smalcem i na to plasterki cebuli, takie białe.
I sól.
I sól. Je, matko, jak to ryje mózg, ale wiecie, to piecze, ale dobre jest.
No, kiedyś to było, potrawy kiedyś się jadło.
No bo wiecie, kiedyś były kryzysy, to tak się jadło, ale to jest dobre. Albo na przykład z pomidorem cebula, albo po prostu w jakimś sosie, albo grillowana cebula. Nie, no ja to mogę jeść cebulę w każdej postaci. Marzena nie lubi, jak jem cebulę. Z wiadomo jakich przyczyn, nie będę opowiadał.
Z dwóch! Górnych i dolnych.
No dobra. <laughs> No ale wiecie, tak to jest z cebulą. Także tu się nagrywa w tej chwili materiał. Wracamy, bo się wszystko przygotowuje i się potem odezwiemy.
Tak. No i widzimy się za chwilę.
No i popatrzcie, tak się prezentuje zupa cebulowa w wydaniu Marzenki. I to nie jest krem, bo ja kojarzę krem, na przykład... Gdzie jedliśmy krem?
Ale wiesz wtedy krem, że tak wtrącę się, krem pasuje do kremu, pasują grzanki, natomiast makaron pasuje właśnie do takiej zupy typu, wiecie, zupa.
No bo to jest za gęste. Ale powiem wam, że jest bardzo dobra, rozgrzewająca. Smak cebuli, o sorry, smak cebuli jest.
No i szczerze powiem, szybkie, proste i tanie danie. Jak macie rosół z tego, patrzcie.
To może być bulion warzywny nawet.
Jak się zawsze no, mówiło, nie? Co jest jutro? Pomidorowa, bo został rosół z niedzieli. A teraz został rosół z niedzieli, można zrobić zupę cebulową. Myślę, że cebulę każdy ma w domu. Ba. I taniej wychodzi niż pomidorówka chyba.
I uwierzcie mi, jest bardzo zdrowo.
Nie? No jest zdrowo.
A czemu są dwie łyżki? <laughs> I tak od zupy cebulowej przeszliśmy do proszę.
Herbaty zimowej, ale rymowanka.
Ale patrzcie, jak ona się prezentuje, Marek. To jest właśnie sprawca tej herbaty.
Słuchajcie, pachnie, powiem jak pachnie jak w zapiecku.
No pachnie przecudnie. Tak. I ona ma tyle składników, jaka ona jest bogata, powiem wam.
Na przeziębienia idealne, ale halo.
To jest tak. Oj, przepraszam. Żurawinka, cytrusy. Popatrzcie, tutaj tańczy taki piękny imbir. On jest krojony w paski specjalnie. Tutaj są goździki. No, powiem wam, oprócz tego, że smak, to samo zdrowie.
Cynamon. Ja słuchajcie, sobie jeszcze dołożę do niej miodu, ponieważ na nagraniu miodu akurat nie dawałem, bo myślałem, że będzie idealna, bo słuchajcie, powiem tak, jak kupowaliśmy ją w Zakopanem, tą herbatkę, znaczy tą herbatkę, no, to tam był dokładany soczek malinowy, ale wiecie, taki normalny, jak kupicie w każdym sklepie.
Tak? Ale można. Taki, no, zwykły. Tak, a my mamy taki soczek.
A my mamy, słuchajcie, taki soczek. Soczek soczkowy malinowy, ale popatrzcie jaki.
Tak, taki, on jest taki, no, z owocami.
Zupełnie inny, zupełnie inny.
Taki z, o,
Jak się to mówi? Swojski? No, taki coś takiego.
no, swojski, to widać, że prawdziwe owoce zostały po prostu ugniecione.
A skoro o swojskich rzeczach mowa, to tu jeszcze, słuchajcie, są płatki róży, dzikiej róży. Popatrzcie. No nie możecie poczuć.
No nie, ale pokaż, jak to wygląda. No, ale rzeczywiście pachnie różano.
Także ja, słuchajcie, sobie jeszcze dołożę do tego miodu.
Także oczywiście taką herbatkę można modyfikować na swój sposób, jak się tylko chce.
Michasia, ty chcesz miodu?
Nie.
Dobrze.
Jak się tylko chce. Można dodać miodu, cukru, czy tam innych jeszcze rzeczy.
O.
Ach, do tej dajesz, tak?
No bo to jest od Michasi.
Tylko wiecie, zawsze pamiętajcie, miód dajecie, no do, tak, do takiego już letniego wywaru, czy herbatki, czy jakiejś innej wody.
Do letniej.
<laughs>
No ale to już każdy tam według uznania, nie? Ale po to chodzi o to, żeby właściwości pozostały.
No to
Także takie herbatki, słuchajcie, teraz będziemy robić, ale to jeszcze nic, bo jeszcze w zanadrzu mam 4 inne smaki, ale to już jest po prostu, jak to niektórzy mówią, sztos, petarda i w ogóle, nie? Wiecie. W każdym razie to dopiero za jakiś czas, bo to jest dzisiaj niby tak, niby zimowa herbata, ale jak to Marzena zmierzła, musiała być na materiale i stwierdziła, że to jeszcze nie może być zimowa, bo to jest jesienna herbata.
jesienna. No ale zobaczcie, wygląda po prostu pięknie, smakuje.
No więc niech będzie jesienna. Ale jeszcze lepiej są. Ale słuchajcie, co ja wam jeszcze pokażę, no to już musicie zobaczyć.
Polecam wam.
Popatrzcie te miotełki.
Co to jest?
To jest herbata
No jest napisane, że górska.
Jest herbata górska z Olimpu.
Ale tak, to jest herbata, która pochodzi z Grecji, na wzgórzach Olimpu, zebrane, zasuszone liście.
Ładnie wygląda.
Zobaczymy, jak będzie smakowo, nie? Ja tak obstawiam takie ziołowe bardziej.
Ale najlepsze jest to, że do kupienia gdzie? W Zakopanem.
<laughs> Nie, myślę, że gdzieś tutaj też byś znalazł, ale ja tam akurat tam.
No ale myśmy tam akurat to kupili, nie? W każdym razie nie mówię. No i ja wam powiem tak, odkryciem dla... Co jest takiego sztywnego? A, ten cynamon. Ja wam powiem tak, odkryciem w tym roku dla mnie jest to, że myśmy zawsze jak dawali imbir, to wiecie, się go ciachało w plasterki. Ale to nigdy nie było to. I w końcu zauważyliśmy, że niektórzy tak robią. O, popatrzcie.
Tak, poczekajcie, ja wam muszę...
Ja myślałem, że to Marzenka mi tu kamerką przejedzie.
O!
O, widzicie?
No on jest taki cięty.
Takim zwykłym nożykiem do obierania kartofli.
Plastry. Podłużny, tak?
I ten smak z niego się wydobywa, także powiem wam rewelacją.
Dobra.
No i co jeszcze kupiłem?
Co jeszcze? Pochwal się.
Kupiłem też dzisiaj. To jest po raz pierwszy w tym domu.
Tak, świeże owoce żurawiny, tak?
Powiem wam, że nigdy nie kupowałem tego.
Idealne na kompot. Nie wiem do czego jeszcze, czy...
No i do mięs, Marzena.
Ja wiem, no, tutaj żurawinowy sos taki, nie?
Także widzicie, no, dzisiaj dwa materiały nagrane.
A ile inspiracji, nie?
A ile kolejnych? Uuu.
Uuu, dobra, to czekamy.
No i puścić kobiety do sklepu. Popatrzcie, co przytaszczy.
Co?
Zieleninę, ale nie na obiad.
Same potrzebne rzeczy.
Ale przepraszam, gdzie to znowu, Marzenko, stanie?
Ja już mówiłam na Instagramie, to są 4 cyprysy.
No ja widzę.
I dam je na balkon.
Ale czy ty masz jakiś pomysł na nie, czy tylko je kupiłaś, bo były w promocji?
Były w promocji, bo już są wiadomo, ale...
A nie lepiej tam dać, gdzie truskawki były?
Co są?
Nie, one są fajne, tylko wiecie, no to już jest...
Tam gdzie truskawki były.
O, w niektórych miejscach...
Ale tam są przecież już jest zielenina.
Aha.
Nie, ale tam mam dwie wolne doniczki będę miała, bo muszę już pomidorki ogarnąć. I druga jest pusta po...
Po 10?
A były po 20, tak, a druga jest pusta po ogórkach, także mam akurat 4, 2 i 2 i...
No w sumie może ładnie wyglądać w tym oknie, powiem ci.
Muszę tylko, wiecie, dowiedzieć się, czy one przetrwają zimę na balkonie. To już pytam o to na Instagramie was, także piszcie mi też tutaj w komentarzach,
No, powinny przetrwać, już to się w ogródkach sadzi.
czy je trzeba jakoś tak zabezpieczyć. Wiecie, no, promocja z czegoś wynika, nie? One trochę są tutaj takie przesuszone, żółte, ale spokojnie, już skrzydło kwiat odzyskuje witalne siły.
Przesuszone.
Także zobaczymy, może i z tym cypryskiem coś się uda zrobić, z cyprysami. Także, a tutaj mam takie, wiesz, rzeczy chemiczne, no to płyn do podłogi, to.
No dobra, rozbierz się spokojnie. No i widzicie, tak to jest właśnie. Marzena idzie do sklepu.
A, jeszcze mam coś takiego.
O, czy ja o czymś nie wiem?
Nie! Marek o czymś nie wie. Nie, no wiesz dla kogo to jest.
Wiem.
Dla Miłoszka. Także on tu wpadnie niedługo, ale jeszcze coś tam mam w zanadrzu.
No już wie? Już widział mnie, a czy on nie widział?
Ale co tam?
Bo on nie ogląda jeszcze tego, wiecie.
Nie no.
W każdym razie Marzenka zakupy zrobiła, ja też byłem na zakupach, powiem wam. Nie no, słuchajcie, dwie siaty, a ja kupiłem... Tak, to jest bułka akurat, o.
Do stukania cebulki, jajko, pieprz i sól, a w lodóweczce się kryje takie coś, o, mięso mielone wołowo-wieprzowe, czy wieprzowo-wołowe, no jak zwał, tak zwał.
A właśnie, przepraszam, kupiłeś jedną paczkę?
No.
A, nie, bo myślałam, że kupisz, wiesz, wołowo osobno wieprzowe, to tak.
No ale powiedziałeś mi, że jak będzie mieszane, to kupić jedno.
Dobra, ale już mamy pomysł na obiad na sobotę z Michasią, nie?
O, to trzeba kupić nowe.
Kluski z mięsem będziemy robić.
Uuu, kluski z mięsem, dobra. No.
No.
I kupiłem, słuchajcie, dwa talerze. Ale nie takie, wiecie, do jedzenia stricte.
A pokaż.
Tylko że jak nagrywamy, to ja chcę ładnie wyeksponować.
A, nagraniowe.
Akurat wiesz, jak fatalny kolor jest w tej kamerze.
No bo zieleń w kamerze. O, może ta będzie lepsza.
To jest niebieski, turkus.
Turkus. To jest taki turkus.
Nie no spoko, może aparat tamten, no, telefon da sobie lepszą radę. Takie dwa talerze.
Ale powiem wam na żywo bardzo ładnie.
No ładnie.
Bardzo gustowne takie.
Ale wiesz co, jak teraz z daleka jest, to jest lepszy kolor.
Tak? Teraz powinien mi co? Ej, ale nie zdjąłeś...
Po 10 zł były.
Nalepkę masz tu jeszcze.
Nie, znaczy niecałe 10 zł. Kupiłem dwa, mówię, bo w Actionie.
Gdzie? W Action? W Actionie czy w Action? No ja mówię Action, no nie wiem jak faktycznie. Ale ładne, bardzo ładne.
No, także takie coś i dzisiaj już tu będzie coś na to nałożone. Znaczy co, no wiecie co będzie nałożone? Mielone.
Mielone, ale jaki dodatek.
Ale w ogóle, słuchajcie, nie nagraliśmy wczoraj reakcji. Znaczy na Instagrama nagraliśmy.
Jakiej reakcji?
No 100 tysięcy na Instagramie, Marzenko, gratulacje.
No a to tak, wiem. Wiecie, ja wam już kiedyś mówiłam, że liczby liczbami, nie?
No ale za tymi liczbami się kryją ludzie.
I właśnie, tu chodzi o to, kto jest za tą liczbą, nie? Że to są piękni, wspaniali nasi ludzie, obserwatorzy i subskrybenci, no przynajmniej tu na YouTubie i tak dalej. Także no super, wczoraj było happy, w ogóle Marek wyczekiwał, wiecie, kiedy tam mu pik zrobi.
Kiedy piknie i pikło, także już 100 tysięcy pikło na Gotujemy, 100 tysięcy pikło na Instagramie.
To 100 tysięcy.
Teraz słuchajcie, ja czekam, kiedy piknie 100 tysięcy na Marzena i Marek, a już niedużo brakuje.
Ale talerze!
A to co?
Marek. <laughs> A to dla Hani, bo wiem, że ona ma ostatnią fazę na Peppa Pig i nie tylko ona, ale po prostu i fajna książeczka z naklejkami i taka, wiecie, edukacyjna, bo tu coś uzupełni, a tutaj coś, wiesz, wybierz.
No chyba nie tylko ona. Ale w ogóle jest chyba faza na Pepe.
Tak?
A jeszcze jedna rzecz, dzisiaj zgłosiłem szafę, reklamację.
Tak, bardzo dobrze.
Bo patrzcie, co się stało dziwnego. Wygięły się drzwi. Widzicie, one jakoś tak dziwnie, nie wiem, czy to kwestia wyregulowania na zawiasach, bo tu by się wychyliły na przedpokój, a na dole się schowały do szafy, no i nie działa ten dotyk tu. O, widzicie, mogę sobie dotykać, tu dotknę, się otwiera.
Wiesz co, tutaj na pewno, Marek, będzie problemem to, że te drzwi, no ten front jest strasznie długi, nie?
Coś się zepsuło. No dobra, ale tamte się nie wykrzywiły.
No nie, tu jest.
Dobra, no ale ma ktoś przyjść, zgłosiłem, także naprawiam, mam nadzieję.
Git, łapka w górę. Pięknie, no mam nadzieję. A jutro ten klima, nie?
Tak, jutro przychodzą czyścić klimę, ja tu patrzę na te ubytki na suficie, ale dobra, powiedzmy, że nie widzę.
Czyszczenie klimy. Dobra, same normalnie.
No, także dziękujemy za 100 tysięcy na Instagramie, na Gotujemy, działamy dalej, kolejne przepisy.
No i tyle, nie?
I nas motywujecie.
No, ba. Bo w końcu mamy dla kogo gotować. Ale wiecie, nasze przepisy to są takie banalne i o to w tym wszystkim chodzi.
Nie, nasze przepisy są właśnie domowe, sprawdzone.
No, ale nie są takie, wiesz, wyszukane typu, ja już to mówiłem.
No, jeszcze nie robiliśmy perliczki i wiesz, no.
Obawiam się, że nie zrobimy, bo ja nie wiem, kto by tu zrobił perliczkę, chyba że Marzena zna jakiś.
Trzeba próbować, Marek, trzeba próbować nowe.
Ale tak, ale to pełno tego jest w internetach, takich, wiecie, wyszukanych.
A placków nie ma pełno i są.
Ale placki, Wiecie, placki plackom nierówne.
Przecież wszyscy są w internecie.
Tak jak frytki frytkom nierówne. Słuchajcie, ja wam powiem tak, jeżeli chodzi o frytki, to ja na przykład lubię takie frytki, takie domowe. One są takie, one nie są takie chrupiące jak z McDonalda, czy wiecie, że one tak chrupią w ząbkach, ale tak lekko.
Ale jakieś pizza pamiętam, że zrobiłem takie spieczone zrobił, takie cheese sala.
No, ale takie domowe, jak moja babcia robiła na przykład, one były takie miękkie.
Takie.
One były takie miękkie, takie dziwne, ale ten smak taki był. No, może kiedyś zrobimy. Dobra, to my się tu zabieramy za gotowanie, bo jeszcze trzeba nagrać materiał, jak zrobić kotlety mielone.
No, idziemy zobaczyć. Znalazłam zdjęcia. Album. Stary jakieś zdjęcia. O, Marek czyści podłogę.
Tak.
Jak ci idzie?
Bardzo dobrze.
Ja wam powiem, wyczyścił podłogę, bo tutaj skrzydło kwiat wzięłam i oczyszczałam go, ale wiecie, bo przy przenoszeniu Marek jeszcze tu byś musiał zajrzeć, bo mi się tam troszeczkę też...
Dobrze. Ty lepiej pokaż, jak wyglądają twoje cyprysy, kobieto.
Właśnie. Idziemy na balkon. Muszę wam pokazać moje cyprysy. O, chłodniej. Zamknę. Ten kącik tak jak był, tak jest. Podlewałam go ostatnio. Tutaj te kwiatuszki. Wrzos, no już troszeczkę przesuszony, ale nie będę go już podlewała, bo dobra. I tak się prezentują cypryski. Ja wam powiem, że przy przesadzaniu tak mi pachniało taką cytrynką. Takim, no jakimś takim zapachem. Powiem wam, że one były w promocyjnej cenie 9,90 i nawet widać już, że gdzieś tam, o widzicie, takie przesuszone gałązki. Będę musiała to przejrzeć. O, tu widzicie? I o, chyba oczyścić. Jejku, no znowu tak pachnie cytryną. No to chyba cyprys tak ma, no. Piszcie mi, bo po prostu ja cię urwałam teraz. Te takie zesuszone nawet, jak ładnie pachnie. No i oczywiście, wiecie, zrosiłam i podlałam. Zobaczymy, jak się będzie trzymał. Na razie ładnie wygląda. Pomidorki i ogórki już poszły papa. Klima jutro do czyszczenia. Idziemy do Marka. A, pokażę wam te zdjęcia przecież. No i jak ci idzie?
Już zrobione.
Marek...
Ale wiesz co, ja teraz zwróciłem uwagę?
Tak, na co?
Przyłapałem się na tym, że ja <laughs> ci mówię tak jak nagrywamy na TikToka, nie? Kobieto.
Kobieto, Marek, powąchaj to, co mam w ręku.
Matko, jaki zapach. Ale wiesz, że to inaczej pachnie niż to, co jest na trzech stawach, wiesz.
No. Cyprys. Ale jak to taką cytrynką, nie?
Ale wiecie co, ja słuchajcie, pamiętam z czasów dzieciństwa, czyli jak żyły dinozaury, Że jak było święta wielkanocne, to zawsze do tych takich tych baranków z cukru dodawali właśnie takie gałązki, ale to nie był cyprys, to inaczej pachnie.
Nie, to był bukszpan.
A bukszpan. Nie, to było też takie zielone, takie choinkowate i to rośnie na trzech stawach. I to ma taki zapach takiej szyszki, takie coś.
Dziwne.
Patrz, jaką miałaś podłogę czystą.
No dobra, przesadzałam tu kwiaty, dobra, on się czepia, nie?
Idę to wylać.
Już podłoga umyta, ale mówię wam, tak pięknie pachnie ten cyprys. To jest właśnie ten zapach i ja go... Ja odkryłam teraz, ale ten tak pachnie tak cytrynkowo. Jeżeli znacie cyprysy, już wam o tym mówiłam, to mi napiszcie w komentarzach, czy się nie mylę. No nie mylę się, bo przecież przed chwilą zrywałam i nadal ręka pachnie. Pokażę wam zdjęcia. Obiecałam wam, że jak znajdę, to pokażę i znalazłam zdjęcia, na których mam inny kolor włosów. Ja już od długiego czasu, od lat mam blond, blond, blond. Jak mam odrosty, to znowu, wiecie, i rozjaśniam je i po prostu tak lubię, tak się przyzwyczaiłam. Próbowałam, bo próbowałam, <laughs> chyba każda kobieta gdzieś tam ma właśnie takie, no takie zachcianki, wiecie, a to żeby mieć proste, a to żeby mieć kręcone, a to żeby mieć ciemne, a znowu jasne. No i ja też próbowałam, ale jakoś nie wyszło. Pokażę wam zdjęcia.
Coś nie pykło, jak się to mówi.
Nawet sobie tutaj zaznaczyłam, wiecie, patrzcie, ale może wy czekajcie, o, z tej folii.
No ja jestem ciekaw, czy się będziesz podobała widzom.
I wiecie, gdzie to jest zrobione zdjęcie? Gdzie? Co tam widać w tle?
Zakopane.
Pany, la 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 la, Zakopane. Tutaj jesteśmy na Gubałówce. Tu widać pięknie krajobraz górski. No i Marzena.
A Marek, nie, ale czemu ty mnie kobieta pokazujesz?
<laughs> Michasia malutka, a ja miałam takie, wiecie, kasztanowe, no ja nie wiem, jak to powiedzieć.
Słuchajcie, nie no, jak ja się tu widzę na tym zdjęciu, Marzena to...
No, a co ty chcesz?
Wiecie co?
Elegancko, tylko ta czapka.
Ja mam wrażenie, że jestem jak wino.
Tak?
Im starszy, tym lepszy.
Czyli?
Nie no, żarcik.
A tutaj jeszcze jedno zdjęcie z naszego pobytu w Zakopanem. Dolina Chochołowska chyba.
Ale ty tego chyba zdjęcia nie pokazałaś.
I zobaczcie, tutaj te włosy moje to w ogóle są takie płonące, nie? Rude.
Ale ja mówiłem ci wtedy, Marzena, nie rób, nie rób.
Tak?
Się uparłaś.
Czyli Marek, ty jesteś na nie takich kolorów moich. U mnie.
Słuchajcie, ja po pierwsze, to nie wiem, czy jest dobre światło.
Ale powiedz, lubisz brunetki?
Nie, Marzena ma jakąś fazę.
Znaczy, podobają ci się może.
Słuchajcie, Marzena ma taką fazę i twierdzi, ona myśli za mnie, że mnie się podobają brunetki, a nie blondynki.
Czemu?
Nie ma czegoś takiego u mnie. U mnie jest takiego, no mnie się po prostu może mnie się może podobać brunetka, blondynka z różowymi włosami.
Co? A kiedyś gadałeś, żeby...
To musi być całościowo, a nie, że brunetka, nie?
O!
Przyjdzie brunetka nagle, a no ale brunetka. Nie, nie, to nie chodzi o to. A ja słuchajcie, wam jedną rzecz powiem, to jest to, z czym ja w tym roku zawalczyłem.
Czym?
Z tymi kolorami, no powiedzcie, no 60 plus.
Ale zobaczcie, a jaka ja kolorowa!
Ale, no, słuchajcie, 60 plus.
Szalik czerwony, niebieski, polarek. A Marek cały prawie... A widzisz, odmiana, bo teraz ja przyjęłam twoje kolory.
No nie, no bo dzisiaj się ubrałaś bardzo ładnie, o.
Nie, bo ja mam różne, ale raczej ty jesteś dzisiaj bardzo kolorowy, a ja nie lubię tego typu ubrań, nie?
Słuchajcie, ja jestem człowiek papuga, nie? Jak to powiedzieć?
Nie, no kolorowy ptak.
Ale nie, ja słuchajcie, ja już, ja nie mówię, że nie, bo może jak mi tam kiedyś, wiecie, znowu odbije, to znowu będzie, nie? Ale ja póki co w ciemne kolory to nie moja bajka.
Nie?
Nie, jak ja, jeszcze słuchajcie, ta fryzura, tu jak, nie, no po prostu.
Pokaż, pokaż. No to są zdjęcia sprzed lat, bo Michasia jeszcze malutka.
Ale to właśnie, ale o.
O, tu jeszcze też jestem w tych włosach, a to jest nasz park właśnie.
No a tu jak wyglądałem, matko.
Jesienią, no Boże, już nie pokazujmy dalej. A, tu już jest na świeżo.
O, tu widzisz kolor i od razu lepiej.
No, tu już kolor i lepiej Warszawa. Fajnie było wtedy.
No.
Dobra, chodziło mi o to tylko, żeby pokazać wam, wiecie, Michasia malutka, żeby pokazać wam po prostu to, jak wygląda w innym kolorze i sami.
Co tu się stało? Nic. Ja osobiście wolę Marzenę w takim kolorze, chociaż ja nie pamiętam, jak Marzenę poznawałem, jaki miała kolor.
O, może znajdę zdjęcia.
Ale nie miałeś takiego. A ty masz za każdym razem inny blond.
Nie, nie miałam takich jasnych. Nie miałam takich jasnych, miałam jeszcze inne, ale to może jest na inny vlog.
Marzena, wiem jak na to mówi, że miała mysi kolor.
Na... Myśli, tak? No taki mój naturalny, może na innym...
A to jest siwy mysi.
Nie, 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 to jest taki, no dobra. No siwy to jest coś...
Siwy to jestem ja.
Dobra. Nie, wiecie co, ja wam powiem, że taki kolor jaki mam, piszcie w komentarzach właśnie co sądzicie o tamtym kolorze ze zdjęć, czy ten lepszy. Także też będę tak upewniona. Chociaż dobrze się czuję w tym i przy tym zostanę.
Ja bym...
Na razie. No, a ty co, Marek? Ty byś zmienił kolor?
A słuchajcie, nie, bo się muszę pilnować, żeby Marzenie nie wchodzić w zdanie, bo no wiecie, no już tak ze mną jest, to jeszcze...
No ale to tak współczuję.
Ale to jest chyba problem nauczycieli.
Tak? Mhm.
Nauczyciele zawsze się wpierdzielają uczniom w zdanie.
Tak?
No, ale wracając jeszcze, słuchajcie, do tego, taka zmiana tematu, tu Marzena widzę zbiory przyniosła ostatnie.
No bo już usunęłam, tak.
No ale ładnie, zjemy, zjemy. Skórki już będą twarde na pewno, ale spoko.
No bo już teraz mam cyprysiki tam, prawda? Także no już pozbyłam się pomidor.
Ale ładnie wyglądają. Ja może pokażę z tej strony, bo wiesz, tam z balkonu to jest z balkonu.
Nie no, bo tutaj, ale tutaj widać?
A tu, no widać póki co na razie, wiesz, widać ten.
One tam z daleka są widoczne bardziej.
O, teraz z daleka widać je troszeczkę, no.
Dobrze, kochani, to my będziemy się z wami żegnać. Chowam te zdjęcia. Jak wiecie, ja lubię oglądać zdjęcia, w ogóle lubię zdjęcia wywoływać i mieć je właśnie mieć je w takiej formie, w albumie, że sobie siadam i wiecie, tak czasami wracam. Marek, Zakopane znowu.
A to z tamtego roku jest chyba, tak, bo po butach poznaję, kolorowe.
Tak. I nawet tutaj. Zapiecek nasz. Dobra, to dziękujemy wam za oglądanie vloga. Zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w następnym vlogu. Pozdrawiamy serdecznie. Wpadajcie na Insta, TikToka i shorta. No, gotujemy. To na razie. Pa!